O królewnie zaklętej w żabie. Pewien król, czując się już stary i zmęczony, przywołał zaufanego mędrca, astrologa oraz jego trzech synów, kawalerów i rzekł: Nadszedł czas, bym przekazał władzę. Jeden z was zostanie moim następcą. Jednak zgodnie z odwiecznym zwyczajem na tronie zasiadać może jedynie król, który ma żonę. Musicie więc, drodzy synowie, znaleźć godne sobie małżonki. Ten, który wybierze sobie najlepszą żonę, zostanie królem. Następnie przemówił mędrzec. Śmierć i żona przez los jest przeznaczona. Niech więc każdy z was przygotuje swój myśliwski łuk i pójdzie ze mną na wieżę zamkową. Królewicze i astrolog wspięli się po stromych schodach na szczyt wieży. Każdy z młodzieńców wypuścił jedną strzałę. Każdy mierzył w inną stronę świata. Najstarszy celował w sąsiednie zamki. Średni mierzył w szlacheckie dwory, a najmłodszy posłał strzałę w kierunku soczyście zielonych łąk. Synowie rozjechali się potem w poszukiwaniu swoich strzał, pełni nadziei, że wrócą z godnymi sobie żonami. Najstarszy znalazł strzałę w bramie pałacowego ogrodu. Kiedy otworzył prowadzącą do niego furtkę, zobaczył piękną królewnę, która karmiła łabędzie nad stawem. Poprosił ją o rękę, a panna się zgodziła. Średni królewicz długo szukał swojej strzały. Wreszcie zauważył, że tkwi w murze, tuż przy oknie zasłoniętym białą muślinową firanką. Kiedy zerknął przez szybę, zobaczył śliczną szlachciankę, która zręcznie haftowała. Dziewczyna zauważyła królewicza i wyszła do niego. Ten przedstawił się, pokazał strzałę i poprosił dziewczynę o rękę. Szlachcianka zgodziła się zostać jego żoną. Najmłodszy z królewskich synów przeszukał całą łąkę, jednak strzały nigdzie nie było. Wędrował więc brzegiem strumienia, aż dotarł do bagna. Tam na kępie traw leżała jego strzała, a na niej siedziała zielona żabka. Królewicz nie umiał jednak dosięgnąć strzały, bo grunt był grząski i zapadł się pod ciężarem młodzieńca. Usiadł więc na kamieniu i myślał. Nad czym tak dumasz, paniczu? Zagadnęła go naraz żabka. Królewicz opowiedział więc żabce swoją historię i poprosił. Jeśli umiesz mówić, to może i potrafisz podać mi strzałę? Żony wprawdzie nie znalazłem, ale strzałę muszę pokazać ojcu na dowód, że szukałem. Zaśmiała się zielona żabka. Owszem, podam ci strzałę, ale musisz mnie pojąć za żonę. Nie będziesz żałował. Zaufaj mi. Młodzieniec pomyślał, że widać tak mu było sądzone, że żaba ma zostać jego żoną.
Zgodził się więc, ale zapytał przezornie. Co powiem ojcu, jeśli będzie cię chciał zobaczyć? Przecież pomyśli, że zgłupiałem, że wziąłem sobie za żonę żabę. Powiesz mu, że pochodzę z dalekich krain i do czasu ślubu nie może mnie nikt widzieć poza tobą, odparła żaba. Stary król bardzo się ucieszył, kiedy synowie powiedzieli mu, iż każdy z nich znalazł żonę. O tym, który z was dostanie po mnie koronę, zadecydują umiejętności waszych żon. Niech mi na jutro każda synowa utka dywan. Pierwszeństwo oddam tej, której wyrób będzie najpiękniejszy, ogłosił władca. Najmłodszy królewicz bardzo się zmartwił i powiedział swej zielonej żonie. Jak żaba mogłaby utkać dywan? Nie martw się, dam sobie radę. Prześpij się, a jutro zaniesiesz ojcu dywan, obiecała żabka. Kiedy jej mąż spał, żabka wskoczyła na okno, przywołała wiatry i zażądała, by przyniosły jej najpiękniejsze włóczki, najdelikatniejszą wełnę i wór pereł. Wichry natychmiast spełniły życzenie. Po księżycowych promieniach zeszło 7 czarodziejskich panien i błyskawicznie utkały tak cudny i delikatny kobierzec, jakiego jeszcze nikt nigdy nie widział. Nazajutrz rano król zdumiał się, gdy dwaj starsi synowie pokazali mu piękne dywany. Kiedy jednak najmłodszy rozwinął kobierzec, podłoga w sali tronowej zamieniła się w kwiecistą łąkę z tęczowymi kwiatami, szemrzącymi strugami i barwnymi motylami o skrzydłach wyszywanych perłami. Najpiękniejszy dywan zrobiła najmłodsza synowa, oświadczył władca. Teraz druga próba. Jutro chcę skosztować ciasta, które upieką wasze żony. Której wypiek będzie najsmaczniejszy, tej oddam pierwszeństwo. I znów najmłodszy królewicz zmartwił się, jak żabka wykona królewski rozkaz. Ta jednak go pocieszyła i kazała pójść spać. Sama zaś przywołała wiatry i kazała im przynieść najlepszą mąkę, rosę konwaliową, świeżutkie masło, aromaty i nektary kwiatowe, najświeższe jajka i najsmaczniejsze owoce. Po księżycowych promieniach zeszło 7 panien, które błyskawicznie upiekły przepyszny placek z owocami. Kiedy następnego dnia król próbował wypieków swoich synowych, nie umiał się nadziwić ich smakowi. Z największą rozkoszą jadł jednak placek najmłodszej synowej i to jej dał pierwszeństwo. Widzę, synu, że wybrałeś najlepszą żonę, powiedział do najmłodszego królewicza. Pora, bym poznał moje synowe. Dziś wieczorem odbędzie się bal, na którym macie się pojawić z żonami. Zobaczymy, która z nich jest najpiękniejsza.
Najmłodszy królewicz zmartwił się, słysząc o planach ojca. Jakże ja cię pokażę ojcu? Cała rodzina mnie wyśmieje, że moja żona jest żabą, szlochał w komnacie. Nie jestem żabą. Jestem królewną, a moja matka jest królową wróżek. Ma jednak wielu nieprzyjaciół i dla ochrony przed nimi zmieniła mnie w żabę. Taką postać mam mieć do śmierci ostatniego z wrogów mojej matki. Żabka królewna wyjawiła prawdę o sobie. Nie martw się, ukażę się dziś na balu w prawdziwej postaci. Pojedziesz przede mną na bal. Kiedy zacznie padać deszcz, powiesz, że już się rosą myję. Gdy zabłyśnie na niebie, powiesz, że już się ubieram. A gdy zagrzmi, to znak, że nadjeżdżam. Królewicz posłuchał żabki i pojechał na bal sam. Gdy zagrzmiało, na salę balową weszła najcudniejsza dziewczyna na świecie, o szafirowych oczach i włosach jak czyste złoto. Wszystkim dech zaparło z wrażenia. Najmłodszy syn króla, uszczęśliwiony, podbiegł do panny. Nie mógł uwierzyć swojemu szczęściu, że taka piękność jest jego żoną. Kiedy król zapytał najmłodszego syna, skąd pochodzi jego żona, młodzieniec wszystko w tajemnicy opowiedział ojcu. Spal teraz jej żabią skórę, która pewnie gdzieś leży w pokoju, a twoja żona już na zawsze zostanie w ludzkiej postaci, poradził synowi, a ten zrobił, jak mówił ojciec. Gdy królewna po balu nie znalazła swojej żabiej skóry, wpadła w rozpacz. Zamieniła się w kaczkę i pofrunęła w siną dal. Królewicz szukał jej wszędzie, był nawet na bagnie, gdzie ją znalazł. Królewny nigdzie jednak nie było. Za radą mędrca astrologa wybrał się do baby Jagi, która mieszkała w chatce na kurzej stopce i grzecznie zapytał o królewnę, co przedtem była żabą, a teraz jest kaczką. Wiedźma, widząc rozpacz młodzieńca, postanowiła mu pomóc. Kaczka przylatuje do mnie co wieczór i siada pod stołem. Złap ją i mocno trzymaj. Uważaj, by jej nie wypuścić, bo na czarach zna się dobrze i będzie zmieniać się w różne stworzenia. Kiedy zmieni się we wrzeciono, przełam je na pół, powiedziała Baba Jaga. Wieczorem przyleciała kaczka. Królewicz mocno ją złapał i nie puścił. Gdy zmieniła się w rybę i srokę, nie zląkł się, gdy naraz stała się jadowitym wężem. Puścił ją, a królewna znowu stała się kaczką i uciekła. Wiedźma ofuknęła królewicza. Na zawsze ją ode mnie wypłoszyłeś. Idź jednak do mojej starszej siostry i tam czekaj na kaczkę. Podarowała młodzieńcowi czarodziejski kłębek niebieskiej wełny, który tocząc się po drodze zaprowadził królewicza do starszej siostry Baby Jagi.
Tam jednak też nie udało się złapać królewny kaczki, ponieważ wyślizgnęła się swojemu mężowi z rąk, zamieniwszy się w śliską rybę. Nie podobało się siostrze Baby Jagi, że młody człowiek wypłoszył od niej na zawsze kaczkę, ale widząc, jak bardzo królewicz kocha swoją żonę, podarowała mu kłębek czerwonej wełny, dzięki któremu trafił do najstarszej Baby Jagi. Tam znów złapał kaczkę. Mimo że królewna zmieniła się w najgroźniejsze węże i najsilniejsze ptaki, królewicz jej nie wypuścił. W końcu zamieniła się we wrzeciono, a młodzieniec przełamał je na pół. W tej chwili zobaczył, że w rękach zamiast części wrzeciona ma dłonie swojej żony. Twoja miłość zwyciężyła czar, powiedziała królewna mężowi. Ten podziękował Babie Jadze za pomoc i ruszył z żoną do zamku ojca. Gdy wrócili, stary król wyprawił wielką ucztę i przekazał władzę najmłodszemu synowi. Pozostali królewicze z żonami otrzymali piękne pałace. Wszyscy bracia mieszkali teraz po sąsiedzku i żyli długo i szczęśliwie.